A co pan miał na myśli, pisząc o krótkich spodenkach?
To jest język, różnego używa się do dyskusji.
Ta konkretna dyskusja dotyczy rozliczeń i wewnętrznych sporów
Ja mówię o tym, że
Dziękuję bardzo.
w obozie Zjednoczonej Prawicy.
Ktoś ten wszystkie dziadostwa w Unii Europejskiej podpisywał. Ktoś za to wszystko odpowiada.
Zdaniem posłów Budy i Jabłońskiego krótkie spodenki nosi Patryk Jaki, który, to cytat, robi swoją kampanię do Parlamentu Europejskiego kosztem całego obozu i rzuca koło ratunkowe Donaldowi Tuskowi.
Ależ proszę, cały na biało chłopczyk w krótkich spodenkach Patryk Jaki z Solidarnej, obecnie Suwerennej Polski, frakcji krzykaczy radykałów, przez którą PiS stracił umiarkowanych wyborców.
W obronie Jakiego stanęli jego koledzy z partii Ozdoba i Kaleta. To fragment ich wpisów.
Nie można myśleć o przyszłości bez wyciągnięcia wniosków z przeszłości. Atakujecie Patryka Jakiego, ale pozostając w waszej poetyce krótkich spodenek, kto je zakładał na negocjacje z Unią Europejską? Na pewno nie byli to unijni komisarze, którzy po prostu was ograli. Wciągnęli w negocjacje kompromisów, mamili, a w zamian zgadzaliście się na kolejne konkluzje: KPO, warunkowości, kamienie milowe, zielone łady.
uderza w wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości, tym samym i w prezesa,
A pan tak odbiera.
i prezydenta Andrzeja Dudę. W sposób niefortunny. Nie ma sensu budować swojej popularności na atakowaniu innych z własnego obozu.
Tyle, że krytyka posłów Suwerennej Polski dotyczy bardzo konkretnych decyzji, czyli na przykład zmian podatkowych w Polskim Ładzie, których autorem był Mateusz Morawiecki, negocjacji dotyczących kamieni milowych, które rząd PiSu musiał spełnić, żeby otrzymać unijne pieniądze z KPO, albo zarzut dotyczący zgody rządu Morawieckiego na Zielony Ład, który dziś Jarosław Kaczyński tak krytykuje.
Merytorycznie się z Patrykiem Jakim nie zgadzam w tej sprawie. Uważam, że jego oceny są błędne. Natomiast co do warstwy już, że tak powiem, wypowiedzi politycznej w tym czasie, nie ten czas, nie to miejsce, w którym takie wypowiedzi powinny padać.
Politycy PiSu zarzucają koalicjantom z Suwerennej Polski, że zamiast koncentrować się na recenzowaniu i rozliczaniu 100 dni rządu Donalda Tuska, które wypadają w ten piątek, oni celują działa, to cytat z Piotra Millera, w kolegów ze Zjednoczonej Prawicy.
Może już, Patryk, uwierzyłeś, że przerosłeś prezesa, premiera i głowę państwa. Szkoda, że takiej energii nie przełożyliście na działania w prokuraturze, sądach. Szkoda, że przez wasz radykalizm straciliśmy kilka punktów procentowych do zwycięstwa. Szkoda, że wasz radykalizm obudził złość na nasz obóz i zmobilizował osoby, które poszły na wybory tylko dlatego, że nie chcieli tego stylu uprawiania polityki, co prezentujecie.
Abyśmy powściągnęli emocje, żebyśmy o swoich emocjach na zewnątrz może nie opowiadali, a tworzyli ten monolit.
Tyle, że to nie jedyny spór, który w walce o miejsca na listach do Parlamentu Europejskiego rozpala dziś obóz PiSu. Według nieoficjalnych informacji po ujawnieniu przez Onet taśm z gabinetu byłego prezesa Orlenu, spór o start w wyborach toczy się też między Danielem Obajtkiem a Mariuszem Kamińskim i Maciejem Wąsikiem, ministrami odpowiedzialnymi wówczas za nadzór nad służbami. Arleta Zalewska, Fakty.